Hej, siemanko, mam wszystkim, tutaj Krzysiek tysiąc dziewięćset dziesięć i jest ze mną
Tygrysiasty i właśnie i zastanawiam się, Krzyku, czy czasem nie pójść na Splega zamiast S G. Bo to miał być odcinek z S G, ale ja się zastanawiam, czy nie pójść na Splega.
Splig. Wow, nawet jest Hide and Seek.
Tak? I D N C?
No, Hide and Seek, lol.
Gdzie? Nie widzę cię.
Ej, gdzie ty jesteś? Napisz S G i piszę tam na górze dużymi, dużymi literami.
Jestem, napisałem.
No, a mówiłem w filmikach, że będę dużo nagrywał w wakacjach, ale pomyliłem się jednak, bo prawie cały czas z, z Michałem, tym co nakrę... przed chwilą się ten, znaczy przed chwilą rozmawiałem, jeździłem na rowerach i nie miałem czasu nawet nakręcić filmiku, więc sorry.
Krzyku, gdzie ty?
Dobra.
Ja jestem niewidzialny, ja tego nie chcę.
No dobra, gdzie jesteś?
Czekaj, chodź na spawna, bo tak to się nie zauważymy.
Kurde, spawn. Wow, nie ma takiej komendy. No.
Ty nie jesteś na S G chyba.
Jestem! Ukośnik Sygy. No.
S G. Też napiszę. Ale nie, jestem już.
Jesteś? No ja cię nie widzę.
Zrób cięcie.
I czemu kupę zrobiłeś? Czekaj, bo nie pamiętam czy jakim przyciskiem. Yy, dobra, zaraz na razie zrobię cięcie, a potem będę. Witajcie po krótkim cięciu, jesteśmy, gramy Survival Games. To.
No właściwie nie aż takim krótkim. No właściwie nie, krótkim.
Mm. No.
pięć minut.
Mam Rei's Minimap, ja. Czytuję czy, czytuję czy nie?
Czekaj, ja cię znam. Co?
Czytuję czy nie? Bo mam Rei's Minimap. <laughs>
Nie cheatujesz, ale jest minimap jest dozwolone.
Wow, dziesięć. Dobra.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ej, coś mi się zlagowało. Nie, myślałem.
Bieg po skrzynki! O, jest złote budki. Nie!
Wow, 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 wow. Ja mam złoty miecz.
Tylko co tam masz? Masz miecz? Chodź! Idziemy, chodź. Ja mam dwie perły, chodź.
Ja też mam dwie perły.
Nie zastanawiaj się, tylko chodź.
Kurde.
Ja wziąłem.
Nie mogę. Dobra, spoko.
Chodź, uciekaj!
Gdzie?
Szybko! No gdzieś! A, biją mnie już!
Ja nie dam rady cię uratować.
A, Krzychu, za mną! Ja.
Zjadłeś?
Nie.
O ja!
Tak.
O nie! Spadłem, nie. Nieudane Survival Games. Ja.
Jadłaś?
Oczywiście. Spadłem, bo to lipy trochę jest. To może pójdziemy na Spliga.
Dobra, to co? Spliga, dobra, które?
Yy, nie wiem, ja będę tu stał. Stał. No i które?
Ja poszedłbym na drugie.
Drugie? Dobra.
Szedłem.
Ej, ja nie mogę. A nie, mogę.
Ja też nie mogę.
Zapisało mnie, grałeś...
Chodź na pier... na pierwsze. Napis jeden jest.
A nie, jest start za osiem. My już jesteśmy dodani, stój.
A no tak, to dobra.
Dobra.
Będzie zabawa.
Dobra, o, ej, czemu ja spadłem od razu?
Będzie... Ja też wiem, to jest głupie, właśnie dlatego nie chciałem iść na Spliga.
A, aha, bo...
To chodź jeszcze raz na S G.
Ale nie, ja jestem cały czas. Nikt mnie nie może zabić. O ja, nie, no dobra.
Chodź na S G.
Wow. Zostaję zna znokautowany. Dobra, S G. Kurde. Lagi mam trochę nieraz.
Ja jestem przy S G.
Yy, trzecie?
Ja mam skina?
Tak.
A jakiego?
Jakie jest zrypanego? Nie masz tygrysa.
Wiem.
Czemu?
Fajny jest. Ej, chodź na Survival Games pięć. Nie, czekaj. Czy tam arenę. I chodź na arenę. Zapisz się na trzecią. Okej?
Mhm. Ej, nie mogę, pełna jest chyba już.
Wejdź do Klikaj prawy, klikaj cały czas na nią prawy przycisk.
No. Ej, dobra, jesteś w kolejce, pisz.
Wiem.
Ej, ty, ty sobie sam dodałeś tego skina?
Nie, Honza mi zmienił pewnie.
Hmm. A ty grasz na oryginalkę?
Tak. Nie.
Mhm. Nie grasz na oryginalce, widzę twojego skina.
Bo zmieniłem go przez Życa.
Mhm.
Bym miał tego chłopa. This is darkness chłop.
Dobra, dobra. Ej, czekaj, szkoda, że bandice mnie się nie da zobaczyć, ile ten nagrywamy już.
I mi się niedługo Saints Row cztery zainstaluje.
No dobra, gdzie jesteś? Szybko! No bo...
Tutaj S G.
Ja na S G trzy i... A na N już grają. Aha, no dobra, no to ja pójdę na piątkę. Jak się da w ogóle. Nie, nie da się?
Piątka.
Czwórka, nie? Piąt... Kurde, no.
Tutaj ci piszę obok in game, in game, czyli w grze. Wytnij, wytnij to. Się, czekaj, zmieniło się coś.
Dobra.
I dobra, na i drugią wszedłeś.
Zaraz będziemy. Dobra, jesteśmy na S G, na dwójkę.
Ty jesteś.
Na dwójkę weszłem.
Dobra, jestem.
Ej, czekaj, czekaj, bo coś mi tu pisze chyba. A, nagrywam pięć minut dopiero.
Widzę cię.
A, to jeszcze czas. No dobra, gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? Ej, czemu ty to... Lol.
Ja cię widzę.
Ale ciebie nie widzę. Zobaczysz.
O, dobrze, czekaj. O, i, o, trochę bardziej. O, nie, źle, nie w tą stronę.
Jakiś Daniel Man.
O tam, o, patrzysz się.
No ja cię nie widzę, lol. Jak mam jakieś laga. Chyba.
O, dwadzieścia, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, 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 dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery.
Lol. Ej, ja mam coś zepsutego chyba. Dobra, cicho, Grzechu. Cicho. Ja, wakacje się skończyły, lipa, szkoła.
Co ty, nie, co ty gadasz? U mnie nie ma lipy. I masz miecz?
No. I mam dwa napierśniki. Co jesteś może?
To daj mi jeden. Gdzie ty biegniesz?
A i nie widzę cię.
Wróć! Na tył!
Dobra.
Jesteś.
Siema, daj mi napierśnik. Dzięki.
Spoko. Tam
Szybko! O, Krzychu! Krzychu, gonią cię! Zabij tego, majster.
jakaś skrzynka to była. La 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 la.
Utucz go, tucz, tucz, tucz!
No dobra, czekaj. Mysza jakaś.
Tucz go trzeba, dobra, zostaw go.
No wiem. Ło, ale bym spadł.
I Laura.
Albo jak ja... Nie wiem.
I słyszysz, jak mi na Skype'ie piszą?
Nie.
Dobrze, bo by zepsuło nagrywanie.
No trochę to tak. Ja muszę spisać jedzonko.
Zepsułoby. Czekaj! A, widzisz? Pod mostkami! Jest! Pod mostkiem była! Ej, Krzychu! Gdzie ty biegasz?
Gdzie? Po, a pokaż co było.
A, tylko buty i spodnie.
Daj mi buty.
Właśnie masz spodnie. Butów ja nie miałem. Chodź. Właśnie nie jest... Nie wiem, czy sprintem iść.
Czekaj, ile minut?
Dawaj!
Siedem minut.
Mysza! Uff. A kysz! A kysz mi stąd idzie. Kurde, zabrali.
Nie. Myszę.
Ej, ma... Chyba wygramy to S G, nie?
<laughs> Nie wiem. Chyba sześć osób jeszcze zostało, bo tak.
No, zostało sześć osób. Ej, ja cię zgubiłem, gdzie ty?
<laughs> To jest napisane dupa Romana.
Dupa Romana. Znam tą piosenkę. Ona zmieniała życie. Na gorsze.
Mhm. Wow, jaki wodospad normalnie na Niagara.
Wow, mam strzałę.
Wow, ale fajny wodospad, podobno taki do wody. W sumie to nie jest wodospad, to ja też pierdzielę.
Wiem, widzę ten wodospad. Ty tam jesteś?
Pierdzielę farmazony.
Ej, jesteś w takim...
O, trzy. Arena trzy została zakończona, trzy czeka na graczy. Lol.
O ja, Krzychu, patrz, tam na górze wodospadu. Idziemy na niego?
No na pewno będą jakieś skrzynki.
Nie dziwię się, że wszedł tam. Ale i my mamy... Ty, ja mam strzała, a ty masz drewniany miecz, to go zadziabiemy.
Ja mam pięć strzał.
Chyba że on ma żelazny. Nie, jak on ma żelazny, to też go zadziabiemy.
Ale tam nikogo nie ma.
Jest.
Kto?
Jedna osoba.
No to. Nie chcę nic mówić, ale y, Tygrysasty cheatuje.
Widziałem go. Co?
Ma V I P, ma V I P Crafta.
Nieprawda. Nie, ja tylko... Ja, ale ja na serio go widziałem, nie cytuję.
O, jest skrzynka, fajnie. Ej, no zabrałeś, jaki złodziej.
Ja nie zabrałem.
<clears throat> Jak nie zabrałeś? To ciekawe, kto zabrał. Kurde. Jezu, jak ja dawno Minecrafta nie grałem.
Tak? Wiem, ja też. Ostatnio to tylko w Lola grałem albo w Team Fortress.
Bez... No. Bez miesiąc już nie grałem w Minecrafta. Minecrafta.
Idę, zauważył. Wiem. Krzychu, weź!
O.
Z tobą ostatni raz gram.
No dobra, to jest tylko troll tam. O, sorry, dedłeś.
Jaki mi cię żal.
No nawet nic nie mówiłeś, czy masz mało życia, czy dużo.
Ostatni raz gram.
<laughs> <laughs> Zjadłem twoje itemy. Ha, ha, ha.
Dobra, weź sobie.
O ja, ktoś mnie bije. Ale ciota.
Dobra, kibicuję ci, żebyś wygrał.
I lol, jaka ciota. Co tu miało być?
Kibicowałem ci, żebyś wygrał.
Jaki lol. Dobra.
A która jest G T A?
W tym filmiku już wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subujcie mój kanał. Dawajcie łapki w górę. No i to wszystko.
Dajcie mi łapkę, jak w końcu coś nagram, dlatego że
Dobra, nara.